Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Z racji tego, że tutaj już mam płyteczki położone, dzisiaj chcę zamontować tą listwę i podwiesić już ten piękny mebel. Później muszę wywiercić otwory w tym blacie na takiego klika i na baterię, która tam sobie spoczywa i czeka. Także dużo mierzenia i takiej precyzyjnej roboty. Ale najpierw niech to wisi, żebyśmy już wiedzieli, jak to wszystko spasować tam z odpływem i w ogóle. Także zapraszam na film.
I'm breaking away. I'm moving on to a better place. Yesterday's far away. Yo.
Także listwę sobie już dociąłem. Jak widzicie, tutaj fajnie się schodzą wieszaki z fugą. Także fajnie sobie przejdę śrubkami, mam nadzieję, przez fugę. Oczywiście sobie najpierw nawiercę. No a że tu jest karton gips, to ja sobie zawsze robię taki patent, że jak wiem, że gdzieś coś będzie wisiało, to wcześniej z tyłu podkręcam sobie płytę OSB. Także z tej strony i z tej mam z tyłu skręconą z tą płytą gipsową płytę OSB. Dzięki temu takimi wkrętami bez problemu, bez żadnych czarów do karton gipsu, które nie zawsze działają, mogę sobie spokojnie wkręcić po prostu wkrętami do drewna ten wieszak. One powinny w zupełności wystarczyć z tego, co widzę. No zobaczymy. Jak będą za krótkie, to damy coś dłuższego. Słuchajcie, postanowiłem zmienić kaliber z takich, o, tu będzie widać, no takie, bo to jednak trochę kilogramów będzie wisiało, żebym był spokojniejszy. Teraz sobie jeszcze sprawdzę, jak to pójdzie poziom po fudze. Teraz wyjdzie, jak żeś płytki położył, człowieku. Tu mamy na otwory. Tu mamy na otwory. Teraz to jakoś przytrzymać. Zobaczmy. No trzymaj się. Kurde, ślisko wszystkie, ale wszystko w sensie. Jedną ręką to wiecie. Tu mamy, tu mamy, to tam nie mamy.
To się cholernie ślizga, ale jest w otworach. Jakoś to będzie, nie? Chyba. Jest. I tu też jest. Ja sobie to nawiercę, bo wiecie, jak to nie będę na żywca między taką szczelinę rypał śrubę, nie? Także podwiercimy. Sobie oczywiście przyłożę, żeby było mi łatwiej. Niech będzie tak. I sobie pozaznaczam po prostu. No, widzicie, jak łapię. Płytkę to nie sztuka uszkodzić, nie? Dobra, i te trzy miejsca najpierw sobie ogarnę. Przez płytę to już pół biedy, już sobie śruba poradzi, nie? Chodzi o sam fakt, żeby śruba weszła, wiecie, przez płytkę i nam nie rozwaliła. No, jeszcze, jeszcze. Zmiana wiertła na grubsze. No, powiem wam, że 3 razy wiertło zmieniałem. Tak na coraz grubsze, coraz grubsze, coraz grubsze. Bo to, żeby wiecie, płytka strzeliła, to nie sztuka, nie? <clears throat> Tu sobie załapię i następny już będę wiercił sobie przez otwory. No, spróbuję tak na czuja, bez wiercenia głębiej, czy mi w ogóle te śruby tak bez nawiercenia załapią w to OSB tam z tyłu. Zobaczymy. Specjalnie jadę śrubokrętem, nie wkrętarą, żeby czuć, co się tam dzieje, nie? Ale jest opór, więc się wkręca. O, będzie jak złoto. Jedna jest, a reszta też wyjdzie. Dobra, wyszło 6 solidnych śrub, w tym jedna akurat trafiła w profil. Tym lepiej. Próbujemy.
Jedną rzecz można odhaczyć, żeby nie było. Tam nic nie ma. No, to bajer. Dobra, tak to wygląda z blacikiem. Teraz tak. To ma być w umywalce. To na pewno. A to z uszczelką pod. Teraz rozkmina. Czy rozwiercić na tą szerokość, czy na tą? Ale zaraz zobaczymy. Trzeba pomyśleć. No nie, jeżeli ona będzie leżała na płasko, to to wszystko musi się schować. Czyli na tą szerszą po prostu. Tak. A jak sobie zrobimy, bo kupiłem zestaw sobie otwornic. No i oczywiście otwór Wam centruje wiertło. Więc jak sobie wywiercicie za mały otwór, to potem nie macie jak złapać środka i wywiercić większego. A większy tutaj nie zaszkodzi. No, ale to nam całe musi zdecydowanie przejść. Także wymierzyć centralnie środek i wiercić, no. Raz się żyje. A widzicie, jak warto sprawdzać. Ja sobie przymierzyłem to od spodu i okazuje się, że jest sporo miejsca. Nie wiem, czy wy to... O tak, proszę. Widzicie? Z tej perspektywy może. Także mamy centymetr miejsca. Także wystarczy otwór tej średnicy, tej mniejszej. I wszystko się nam pięknie zmieści. Także no, o tyle lepiej, nie? Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mierzymy. No, zmierzyłem sobie przekątne. Środek wyszedł tak. No jeszcze jeden otwór muszę mieć. Na tego słonia tutaj. Zastanawiam się tylko, z której strony.
Nie wiem. Myślę, że bardziej po lewej, bo tu musi być jakiś pojemnik na mydło czy coś. Tutaj ręcznik, żeby po prostu myć ręce, nie walić w to, tak, sięgając po ręcznik. A z tej strony myślę, że tak będzie zdecydowanie lepiej. Już Wam mówię, że na środku się nie da, bo mamy za mało miejsca i głowica by nie miała jak pracować. Mógłbym to odsunąć do przodu, ale nie chcę tutaj robić tego tak na samej krawędzi, czyli chyba zostaje ten róg. Tak, zdecydowanie. Tak to będzie. Czyli dwa otwory do wiercenia. Próbujemy, jak to pójdzie. Zobaczymy, jak te otwornice się spiszą. No to dobra, coś tu musi pasować, tylko to sobie odkręcę. Muszę pamiętać, że to ta średnica. Czyżby? Powiedzmy, że to jest ten sam wymiar, ale czy to potem przejdzie? Bo jeden większy już jest za duży. Czyli jedziemy na tak zwane ryzyko. Proszę Państwa, no powinno wejść, ale nie musi.
I gotowe. Widzicie jaki numer? Taka grubość, że musiałem jechać od dwóch stron. Co za akcja. Proszę. Pasi. Super. Witajcie w kolejnym dniu. Na etapie, jak widzicie, fugowania. I to będzie, myślę, ostatni etap tego odcinka. Szukam gąbki, dobra, znalazłem. Fuga o nazwie Czarny Węgiel. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nadszedł czas już ją powoli zmywać. Także ja sobie tu działam. I dziękuję Wam bardzo za ten odcinek. Jak zwykle mile widziane łapki w górę, komentarze i subskrypcje, kto nie subskrybuje. A w następnym odcinku, myślę, już kończymy ten temat. I zobaczcie jeszcze po pierwszym umyciu. Zaraz będziemy przecierać drugi raz. Jakoś tak może się uda. O! A fuga to czarny węgiel. Wygląda mega. Jest jakby taka brokatowa. No wiecie, jak węgiel. Dobra, muszę myć drugi raz, żeby mi nie zaschło. Trzymajcie się, na razie, cześć.